Hej, cześć, siemanko kolegowie, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w odcinku troszeczkę nietypowym, a mianowicie będziemy losować grupy Mistrzostw Europy 2016, które odbędą się we Francji. Będzie bombowa zabawa. Wiem, nieśmieszny żart, wiem, wiem. Ale wracając, jesteśmy na stronie, która będzie nam losować te wszystkie grupy. Być może coś z tymi grupami zrobię po tym odcinku, nie wiem, jakiś turniej foot, albo zrobię drużynę, albo sam rozegram w FIFA te mecze, nie wiem, co jeszcze z tą drużyną zrobię. A może tak się okaże, że po prostu wylosuję i nic z tym nie zrobię, tak? Tak, może tak, no może tak być, no może, no. Bez zbędnego przedłużenia rozpoczynamy losowanie. No pierwsza drużyna to oczywiście musi być Francja, później w grupie B są Niemcy, w grupie C Anglia, w grupie D Portugalia, w grupie E Hiszpania oraz w grupie ostatniej, czyli F, znajduje się Belgia. I tak prezentują się drużyny z pierwszego koszyka. Przypominam, że mamy koszyk 1, 2, 3, 4. Polska w koszyku trzecim, czyli tak, no, jesteśmy w tej dolnej, prawda, jesteśmy w tej dolnej połowie od najgorszych. Nie chcę zmieniać kolorów. No dobrze, no i teraz lecimy z koszykiem czwartym, czyli najgorszym. W grupie A z Francją będzie Islandia, w grupie B Irlandia Północna, w grupie C Turcja, czyli mamy Anglia, Turcja, no to nawet fajna grupa, nawet fajna, muszę powiedzieć, że fajnie. W grupie C może być ciekawie, jakby jeszcze Polska było, choć nie, bo chcę łatwą grupę, nie? To nie. W grupie D Portugalia, Albania, Szeremere, chociaż teraz sztasz. W grupie E Irlandia, ale nie północna. I w grupie F, czyli ostatni, Walia. No i teraz koszyk trzeci, czyli koszyk reprezentacji Polski. Zobaczymy, czy będziemy w grupie A, B, C, D, E czy F. Z tych wszystkich to chyba wolałbym, żeby Polska była w grupie D, ale zobaczymy. Ok, grupa A Czechy, grupa B Rumunia, grupa C Wykrakałem. Wykrakałem Polska w grupie C, czyli z Anglią i Turcją. Nie jest fajnie. Okej, grupa D Słowacja, grupa E Holandia. Fuch, no przecież Holandia się nie zakwalifikowała. Węgry. No i grupa F Szwecja. No i jeszcze brakuje w naszej grupie Włochów. Już Włochy się trafią, albo Rosja. Nie, trafią się Włochy albo Rosja. Na pewno. No dobra, nie trafią się. Grupa A, naprawdę ciekawa grupa. Francja, Włochy, Czechy, Islandia. Ciężka grupa. Grupa B, Ukraina, czyli Niemcy, Ukraina, Rumunia i Irlandia Północna. I teraz Rosja będzie.
Chorwacja. Będzie rewanż za Euro 2008, nie? Grupa D. Austria. <laughs> Grupa D to jest grupa śmiechu, naprawdę. Portugalia, Austria, Słowacja, Albania. No, grupa śmiechu, no. Grupa E, Szwajcaria i grupa F, czyli Rosja. No i proszę Państwa, mamy już wszystkie, wszystkie grupy, których nie będzie na Euro 2008, ponieważ to jest tylko symulacja, ale jednak można się fajnie pobawić, można coś z tym zrobić, nie wiem, może coś z tymi grupami jeszcze zrobię, jakieś, nie wiem, zrobię mecze w FUT, albo zacznę grać swoje spotkania, nie wiem, zobaczę, ale może coś z tym zrobię, jak coś to piszcie w komentarzach, czy byście chcieli coś związanymi z tymi grupami, co teraz wylosowałem. Okej, dziękuję wam wszystkim za uwagę, mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, ponieważ te łapki w górę motywują i pomagają naprawdę rozwijać kanał. I zasubskrybujecie mój kanał, bo się tak staram. Za niedługo 1000 widzów, więc dzięki, naprawdę. Jak gdyby jeszcze wyświetleń było troszeczkę więcej, to by było super i fajnie. Aha, i zapraszam na grupę. Pa, pa!